W tym projekcie ustawy mówimy także o bez potrzeby ogłaszania stanu wyjątkowego czy stanu wojennego, o możliwości użycia oddziału Wojska Polskiego na terenie, na, na terytorium państwa polskiego. Dotychczas było to niemożliwe. W związku z zagrożeniem, o którym informujemy od dłuższego czasu, to są też niestety zagrożenia, które się pojawiają w innych krajach europejskich. Dzisiaj Niemcy w kontekście Mistrzostw Europy w piłkę nożną, prezydent Macron w związku z Olimpiadą w Paryżu otrzymują codziennie informacje o zagrożeniach sabotażowych i dywersyjnych w trakcie tych imprez organizowanych czy inspirowanych przez Rosję. Czechy, jak Państwo wiecie, w ostatnich kilkudziesięciu godzinach zostały postawione w stan alarmu, więc także my w Polsce musimy być przygotowani i my już nie możemy jakby doganiać rzeczywistości. Ona jest inna niż kiedyś. I ani konstytucja, ani nasze przepisy, nie tylko u nas w Polsce, nie przewidziały czegoś takiego, że państwa z nami sąsiadujące będą organizowały na masową skalę przemyt, łamanie, gwałcenie naszej granicy, przy, także przy użyciu czasami broni i, i, i przemocy. Nikt nie przewidział, że będziemy obiektem ataków w cyberprzestrzeni na wielką skalę. Zupełnie nikt nie był w stanie przewidzieć, kiedy tworzyliśmy nasze przepisy prawa, że będziemy mieli do czynienia z aktami sabotażu i dywersji na terenie naszego kraju. I dlatego przygotowaliśmy przepisy, które umożliwią nam podjęcie działań, a nie szukanie, no wiecie, tak trochę po omacku możliwości prawnych. Będę przekonywał wszystkich, aby, wiem, kontrowersyjne, niełatwe do zaakceptowania, ale żeby te przepisy wprowadzić jak najszybciej w życie.